Siema, siema, z tej strony ja, Filip106, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z naprawdę bardzo pięknego odcinka, bo jesteśmy SCP-096, nieśmiałkiem jesteśmy. I teraz powiem wam szczerze mówiąc, że jestem zadowolony. Jestem naprawdę zadowolony z tego, że jesteśmy nieśmiałkiem, bo teraz mogę się wyżyć na tych ludziach, na tych złych bardzo ludziach. I po prostu, no. Okej. <clears throat> Powiem wam, nie wiem co zbytnio mówić, bo jesteśmy sami. Halo, jest tu ktoś ze mną w ogóle? Dobra, pani nikogo nie ma. <clears throat> I czasnego kataru w nosie. Ale no, to już się muszę tylko przyzwyczaić aktualnie. Nie tu. To na pewno nie tu. No, to...
Run, bitch, run! Nie!
No weźcie, żeś się... No i dupa. Ucieka nam. Kurde! Jak ten nieśmiałek jest do dupy, jak się tak robi. Jaki on jest do dupy. No ja pierdzielę, jak ja... Nieśmiałek jest... O, dobra. Nieśmiałek jest kurde dobry, jak on ma... Dobra. I cyk. Go, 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 go. Dobra, rozpiździec zrobiłem. Okej. O. Mordo, ale...
Dobra, powiem wam, jestem zadowolony z tego nieśmiałka, jak on ma rage'a, to jest naprawdę w porządku. Jeśli nie ma rage'a, no jest po prostu do dupy, no co mam powiedzieć. Ogólnie to nieśmiałek jest do dupy, jak on nie ma rage'a, bo jest strasznie powolny i ogólnie jest bez sensu wtedy, ale no. I się troszkę zgubiłem. Tak, tylko tyci się zgubiłem. Chyba tędy muszę iść. Tak, chyba tędy, bo tu są tankowiec. O kurde, słyszę Teslę. Którą Teslę ja słyszę? Chyba tą. Dobra, lecimy z tym koksem. Okej, mam pomysł taki, że zabijemy wszystkich nieśmiałeczkiem. Okej, to nie tędy na pewno. Na pewno nie tędy. Ale tych drzwi nie były, one nie były zamknięte na bank. Mi się nie wydaje, że one były zamknięte. Nawet wprost przeciwnie. One były otwarte. I znowu wróciłem do dupy strony, zwróciłem, szczerze mówiąc. No nic, tu jest elevator. To nie tu. Och, powiem wam. Ej, ktoś na mnie spojrzał.
Surprise, kurwo! Aaaa, gin teraz!
O ty kurde, skurczybyku jeden. Obił mnie trochę. Obił mnie walony. No co za kurde, na windach się ze mną bawi. Skurczybyk.
I'm coming, baby!
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-.
Okej. Okej. Teraz została tylko jedna osoba. Ta jedna osoba to nie wiadomo gdzie została. Więc pewnie gdzieś w lajcie jest. Skazując życie, ale no. Okej. Lećmy po prostu dalej. Z tym koksem. Musimy teraz znaleźć wyjście. Wyjście musimy znaleźć, a to nie jest takie proste. Bo te korytarze są takie same. I tutaj teraz będę błądził znowu. Z pół godziny będę błądził. Słyszę kogoś. O, tam jest.
Sojusz, sojusz, sojusz. Sojusz, sojusz.
No dobra, niech będzie sojusz.
Jest jedna klasa D i jeden ochroniarz.
Jeden ochroniarz, jedna klasa D.
Idziemy. Czekaj, zridżujmy go, żeby był szybszy.
No klasy D już, klasa D tylko została, mówiąc szczerze. Okej. Patrz się na mnie.
No nic, dobra, powiem wam trochę taki cichy jestem. <clears throat> Ale to jest wina tego. O nie, sorry, kurde! Nie, nie chciałem. O nie, najgorzej. Najgorzej, ja nie chciałem. O nie, o nie, ja nie chciałem. Przez przypadek, cholera, nie. Najgorzej, najgorzej. Przepraszam, jeśli mnie słyszysz, to przepraszam. Nie chciałem. O nie, najgorzej. Nie, no ja nie chciałem. Kurde. Ja nie chciałem. Przez przypadek to było. Cholera, najgorzej. Przesrane. Przez przypadek mi się kliknęło ten super atak. I tak troszkę średnio mi się udało. I niestety zabiłem tutaj moją mordę. Nie chciałem go zabijać. Kurde. Przesrane. No nic. No zdarza się, no.
Co?
Mobile Task Force Unit Epsilon 11 designated
Light containment zone is locked down and no further
<clears throat>
G has entered the facility.
The organic substances
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination.
Nie popełnię tego błędu drugi raz.
Awaiting recontainment of 1 SCP subject.
Masz mordo, patrz się na mnie. Okej. Idę na zwiady.
Co tam? No zaraz czekamy. Lub nie? Nie.
Powiem wam, drodzy widzowie, mało w tym odcinku rozmawiam. To jest wina tylko tego. No to on, to nie.
Nie mam piątki.
No i git, nice.
Ło, nice.
Oj, sorry, że cię zabiłem, mordo, to było przez przypadek. Sora. Sora, sora.
PSP.
Dobra, to w tym odcinku byłoby na tyle. Bardzo dzięki za oglądanie. Na razie i cześć. Hej, hej.